Komunikat o zmianach w programie TVP Wilno. Do 14 sierpnia zawieszamy emisję programu informacyjnego 19:30. W zamian zapraszamy na Dziennik Regionów. Najważniejsze wydarzenia z życia mieszkańców różnych zakątków Polski. Codziennie o 21:00 w TVP Wilno. Kontrowersyjna decyzja PRL-owskich władz.
Tam, gdzie pływają łódki, stały domy.
Fala protestów i rozliczenia z przeszłością. Czy budowa zapory na Jeziorze Czorsztyńskim przyniosła więcej tragedii czy korzyści?
Z chwilą wypełnienia zbiorników, no to stało się to nową atrakcją.
W najwyższym stopniu barbarzyństwo i wandalizm.
Jezioro Wspomnień. Dziś o 21:45 w TVP Wilno.
Dobry wieczór. Już za chwilę rozpoczniemy serwis informacyjny INFO Wilno. Dziś najważniejsze informacje z kraju i ze świata przedstawi Państwu Aldona Połońska.
Dobry wieczór z Państwem, Aldona Polońska. Czas na najważniejsze informacje dnia.
Nasze państwo jest zainteresowane, aby stać się strategicznym partnerem struktur inicjatywy Trójmorza.
Król Hiszpanii z wizytą na Litwie.
15 funkcjonariuszy policji stało się ofiarami ataku.
Atak terrorystyczny w Dagestanie.
Jest znakiem naszego chrześcijaństwa.
W Mejszagole poświęcono odrestaurowany przydrożny krzyż. Z wizytą na Litwie przebywał dziś król Hiszpanii Filip VI. Monarcha spotkał się z prezydentem i przewodniczącą parlamentu, a także odwiedził hiszpańskich żołnierzy pełniących misję Air Policing w bazie lotniczej w Szawlach. Dorota Leśniewska.
Podczas spotkania w Pałacu Prezydenckim król Filip VI.